SBS 5, Szczecin, Zbigniew Zając, Sportowy Kwadrans, Bartosz Kosin-Kosiński moim i Państwa gościem. Witam Cię.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
Skąd ksywa Kosin?
Od nazwiska. W młodości tak mówili również na mojego tatę i po prostu ksywka przeszła z pokolenia na pokolenie.
Mhm. Przejąłeś ją. Tata też trenował sporty walki? W ogóle sport?
Tata trenował w takim wieku jak ja byłem, to trenował boks. I
Mhm. On był takim motorem napędowym, on był taką osobą, która Cię do tego sportu pchnęła?
nie. Wydaje mi się, że osobą, która pchnęła mnie do sportu, był mój ojczym, który nie odpuszczał mi nigdy treningów, czy to było karate, czy w późniejszym czasie było to brazylijskie jiu-jitsu. To nigdy, nigdy nie pozwalał mi odpuścić. I myślę, że to też zaprocentowało w tym, że jestem w tym sporcie do dnia dzisiejszego.
Mhm. Już nam troszeczkę ujawniłeś karate, brazylijskie jiu-jitsu. Od czego się zaczęło?
Zaczęło się od karate, od Kyokushin.
Jakiego stylu? Twardy styl.
Twardy styl, ale po pewnym czasie jakby zrozumiałem, że to nie jest do końca dla mnie.
Mhm.
Rodzice zapisali mnie na boks i do tego dołożyłem brazylijskie jiu-jitsu, potem MMA.
No właściwie to było naturalną już konsekwencją tej całej ścieżki, którą słyszymy tutaj.
Tak.
Tym razem semi-pro, jeszcze nie są to profesjonalne walki, to są jeszcze te w okrojonych formułach. Twój rekord to 1-1. Coś więcej o tym rekordzie, trochę nam to przybliż.
Rekordy są zbudowane tak naprawdę na zawodach Alma, więc będzie to moje pierwsze starcie na
Mhm. Takiej gali poważniejszej?
gali semi-pro, w walce semi-pro i na większej gali tak naprawdę, przy dużej publiczności. Ale czekałem na ten moment od dzieciaka, od dziecka, więc myślę, że będę się czuł tam jak ryba w wodzie, bo spełniam marzenia chłopca, który siedział kiedyś przed telewizorem i mówił, że też kiedyś tak będzie wyglądał jak ci wszyscy inni zawodnicy.
No to jak już siedziałeś przed telewizorem i oglądałeś, to pociągnijmy ten temat, kto jest twoim takim wzorem do naśladowania.
Wzorem naśladowania wydaje mi się, że jest Michał Materla i
Mhm. No człowiek stąd, czyli trochę taki lokalny, że tak powiem, ikona lokalna.
lokalny bohater, ale myślę, że to już jest bohater na większą skalę, bo jest to już...
Mhm. No, film jest o nim nagrany, więc naprawdę, no tak, Michał Materla to jest jedna z ikon polskiego MMA, to pozdrawiamy Michała oczywiście serdecznie.
Pozdrawiamy, trenerze. <laughs>
<laughs> No właśnie, trenerze, czyli to jest również osoba, z którą masz możliwość trenować na co dzień.
Tak. Po przeprowadzce mieszkałem w Świnoujściu, przeprowadziłem się do Szczecina.
Właśnie ze względu na ten rozwój kariery sportowej?
Tak. Skończyłem szkołę i chciałem spróbować w sporcie, żeby później na starsze lata nie powiedzieć, że nie spróbowałem i żeby nie mieć do nikogo pretensji.
I myślę, że to po prostu drabinka, szczebel po szczebelku i doszedłem do tego, o czym marzyłem, jak byłem małym chłopcem, czyli trenowanie z tymi wszystkimi osobami, których plakaty wisiały gdzieś w pokoju.
Super. Natomiast, tak jak powiedziałeś, drabinka, szczebel po szczeblu. Mam wrażenie, że na razie jesteś na tym początkowym szczebelku, ale tam gdzieś wysoko widzisz ten koniec tej drabiny i co będzie tym końcem drabiny dla ciebie? Jakie są twoje marzenia, jeżeli chodzi o sport?
Końcem kariery, na pewno, znaczy końcem marzeń to na pewno będzie, jak już będę na samym szczycie i będę mógł powiedzieć sobie, w przyszłości swoim dzieciom i swojej kobiecie, że dokonałem to, o czym mówiłem, jak byłem młodszy.
Mhm.
Że
Ale czy dzisiaj to jest już pomysł na UFC, na KSW, na jakąś inną dużą federację? No bo nie oszukujmy się, na dzień dzisiejszy SBS jest taką wylęgarnią talentów. Jest takim miejscem, w którym Piotrek, Janusz, Wojtek, Janusz, Radek, Kramarz, oni wszyscy ciężko pracują na to, żebyście się pokazali. Oni was wyławiają z tego całego jeziora fajnych, młodych, zdolnych ludzi. No i gdzieś na pewno macie już jakiś pomysł dalej. Jeżeli tu pójdzie, jeżeli tu się wybije, to chcę gdzieś być dalej. FEN, KSW, a przecież wiemy, że SBS współpracuje z takimi federacjami, czy też wręcz przeciwnie, ty się już widzisz gdzieś tam u Dana White'a na UFC.
powiem szczerze, że jest to moja pierwsza walka tak naprawdę przed taką publicznością i chciałbym zobaczyć, jak zachowa się mój organizm podczas czegoś takiego, ale oczywiście mierzę jak najwyżej i widzę siebie na samym szczycie.
No to słuchaj, tego ci życzymy i życzymy ci udanego debiutu, chociaż no, to jest zawsze trudne życzyć każdemu z was tego udanego debiutu, bo ja sam jako sportowiec mam świadomość, że wygrać może tylko jeden niestety. Ale powodzenia.
Nie dziękuję.
A ja ci dziękuję za dziś.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Super.